Kiedy wzejdzie świt, myślisz, chciałbym być gdzieś daleko, przejść drogi szmat. Gdy
Najistotniejsze z punktu widzenia budowlanego problemy wynikały z zapewnienia izolacji obiektu, przede wszystkim tarasu oraz z izolacji termicznej, która jest całkiem nietypowa, bo jest wykonywana od wewnątrz.
księżyca nów zawsze wracasz tu, nie pamiętam już ile lat. W zgiełku wielkich miast gubisz własny cień, znanych twarzy blask budzi cię. Dzień się z nocą starł, magii pryska czar, gdzie swój znajdziesz kąt, tutaj nie. Nysa, Nysa, wciąż wracam tu. Nysa to mój ląd. Nysa, Nysa, wciąż czuję głód.
Kto rano był w kościele, to się pomodlił, kto nie był, to my za nich to zrobiliśmy. Więc bardzo się cieszymy, że pogoda sprzyja. Impreza towarzysząca, która trwa już od dwunastej, trwać będzie do dwudziestej pierwszej.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam Was wszystkich ogromnie serdecznie, bo to dla mieszkańców Nysy, dla turystów kolejna nowa atrakcja turystyczna, nowe miejsce, które z pewnością będzie chętnie odwiedzane przez Nysan. Piękna ulica Obrońców Tobruku prowadzi do odrestaurowanej, zrewitalizowanej wieży ciśnień. Szanowni Państwo, takie właśnie uroczystości powodują też, że możemy gościć znakomitych gości.
Tam jest jednocześnie sauna dla dziesięciu osób. Sauna ma drugiej stronie.
Deszcz pochłapnął tłocznych ulic gwar, gdy wytchnienia
Udało mi się Państwu. Zapraszamy bardzo oraz na imprezę towarzyszącą. Dziękuję bardzo.
I przez chwilę to w twej pamięci dom, gdy zawitasz znów, daj mi znać. O, Nysa, Nysa, wciąż wracam, wciąż wracam tu. Nysa to mój, bo to mój ląd. Nysa, Nysa, wciąż czuję głód. Poczuj ty i nie odchodź już stąd. O, Nysa, Nysa, wciąż wracam tu. Wciąż wracam tu. Nysa to mój To mój ląd, to mój ląd. Nysa, Poczuj ty i nie odchodź już stąd. O, wciąż wracam tu, bo to mój ląd, to mój ląd. Poczuj ty i nie odchodź już stąd. Wciąż wracam tu.
A my razem z nią!
Jednocześnie bezwzględnym, ponieważ wysyłał żołnierzy na walkę, która wielokrotnie kończyła się wieloma tysiącami zgonów żołnierskich, to nie przeszkadzało. Do tego trzeba dodać, drodzy Państwo, że był oszustem. Fryderyk drugi fałszował pieniądze. No, wojna kosztuje. Choć miał spory zapas gotówki i Śląsk dawał jedną trzecią dochodu Prusom, to i tak ciągle tej kasy było mało. Więc fałszował pieniądze.